modernizacja, prawda, wyglądała no, tak. O, Podczas modernizacji. To no, tutaj widzimy już, prawda, mały e, lakier, e, obudowa, prawda, tutaj jest konstrukcja. Nie, Panie prezydencie, ja ja jak Pan wsiada, tak? Nie. Ja, to jest pierwszy część dzisiaj. Wie pani? A gdzie pani jedzie? O jest. Proszę bardzo, panie Pan jedzie Tam to Nie chce pani przyjechać z nami? Do czarna. No i potem będziemy w Proszę. Proszę. Zapraszamy. Tu są potem

i to towarzystwo mi się podoba. No, no, przyjemne. Tak powinno być zawsze. często pani jeździ tramwajami? No, wie pan co? Jak mam czas i potrzebę, to jadę. A jak nie, to nie. No, bo po co będę? Kogo będę tu gonić? W tym tramwaju. Bo matkę, jak ma dzieciaki że Pani chce tu Tak. W tej chwili, proszę Państwa, znajdujemy się w miejscu, od którego będzie, czy do którego będzie prowadzony pierwsza etap modernizacji, o której wstonimy, na, wspominał Pan Prezydent. Od tego miejsca. Pierwszy. Pierwszy. Ale pani chce szybko. Pani pasażerka, już nie, tak? tak. Tam w talpiach czekasz, że do ciebie dojedziemy. W tej chwili mamy prędkość 50 km na godzinę. I rozpoczynamy hamowanie tym wagonem. Jeżeli Państwo mają, ochotę, to możemy jeszcze raz powtórzyć tą próbę. się W pozycji do przodu to jest jazda, a tu jest hamowanie. W kokpicie tego, tego pojazdu mamy w tej chwili prezydenta groziąca pana Roberta Malinowskiego, który dokona, dokona jazdy po pętli w tarpnie. O! Zatrzymajcie mocno!

E, proszę Państwa, proszę się przygotować. Za chwilę ruszamy tym wagonem za sterami pan... 70. E, pan prezydent Robert Damaninowski. Prosimy bardzo, panie prezydencie. Do o, Udało się skręcić. Do... Zahamuje przy przystanku. Zabierzemy tych ludzi, nie? Nie, jedna fajka prosta jest, a jeszcze dalej, tak? A bądźcie przygotowani!